Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu Tomboli, drugi tydzień. Podsumować mogę tak jak w ostatnim tygodniu. Nie wygrałem kompletnie żadnej nowej nagrody. Nic, nic a nic. Nagrody za losy może wygrałem 3 albo 4, ale to też były chyba nasionka, KD szamana, KD ninja, KD lykana chyba. Coś w ten deseń poszło. Ale wracając do tego, że nie mam całej nagranej, to znaczy miałem całą nagraną, ale wypaliłem w sposób taki, że potrzebne mi miejsce, to chyba nagrałem, to już było na tubach. I tak wypaliło, że niestety się wypaliło. Dobra, ale żeby nie było, że będzie nudno, nie, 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 podsumowanie tomboli razem z kołem losu to jest coś ciekawego. Dobrze, kolejną nagrodę zaraz odbierzemy, co my... O, kolejna nasionka, spoko. Kolejna nasionka to jest dobra nagroda, to jest lepsza nagroda niż KD Szamana plus 4, uwierzcie. Ale poty to już sobie mogli darować i jeszcze jeden los. Też poty mogli sobie darować, naprawdę poty są mi tak potrzebne. Ale 6 zakręceń kołem losu to jest jednak coś. Dobra, co w tym kole losu dzisiaj możemy trafić? Pierwsze losowanie. O, są skrzydła, są skrzydła, są skrzydła. Czemu ja szarfę nazywam skrzydłami? Wejdź! Było blisko. Nie wiem, czemu nazywam to skrzydłami, bo wygląda trochę jak skrzydła. Jak szarfa żółta czy czerwona wygląda w miarę normalnie, to tak te nowe szarfy wyglądają bardzo nienormalnie, wyglądają jak skrzydła. Fasolka? Fasolka? Nie. Ale weszliśmy właśnie na drugi poziom, że ze względu na to, że mam darmowe losowania, może warto sprawdzić, czy mamy szansę tutaj na większą wygranie szarfy, czy coś. Buty wiatru, kostium Mikołajka. O, będę miał kostium, będę miał kostium, będę miał kostium. Mhm. A dwa dalej był Bengal złoty chyba, tak? Albo zielony, nie, złoty. Kolejne losowanie. Tutaj przydałby się tylko właściwie kamień albo zielona księga. Nie będzie. Core Dragons. I klucz. Dobrze, to jeszcze jedno losowanie. Metin... Jest szarfa, ale szarfę widzieliście, że mam szarfę. Jeszcze już wolałbym ten eliksir biologa niż klucz. Szarfę będzie jeden taki krótki filmik, skąd ją w ogóle zdobyłem. Miał być wczoraj, ale nie miałem siły w ogóle tego wysłać. Jest dzik! Może dzika wygramy. Nie wygramy dzika. Kostium? Rada? Kostium? A, poty. To też dobre. I chyba zostało nam... Nie, już nie, nam nie zostało. No nic, szkoda, ale sami widzicie, szarfa jest możliwa do wygrania. I mój depozyt, no eliksirki jedna sztuki, kolejne dwie, czyli bardzo blisko jestem zakończenia misji, coraz bliżej. Myślę, że niebawem zakończę. Dobrze, kolejne realizacje i gratulujemy, wygrałeś tylko poty. Właściwie samą tombolę i koło losu mogę wziąć w jeden nawias i powiedzieć, że jest fajny, tylko że jest taki jeden mankament, to jest gra losowa i tutaj liczy się tylko i wyłącznie szczęście, którego jak widać nie mam, ale nie tylko ja. No dobra, tutaj mamy kolejne rzeczy w tomboli, kolejny pet i co będzie? Poty, jupi, jak ja kocham poty. Pierścień, pierścionek kolejny. Mam już coraz mniej smoczych znaków, więc będę tylko brał te, co będą 3, czwarty los będzie złoty, żeby mieć na następne koło losu zakręcenie. O, jest symbol, fajnie. To ja lubię. Delikatne sukno, tylko szkoda, że na złej postaci. Kolejny amurek. Co tam na szamanetce? Może pierścień by się przydał. Piękne płótno. Dobrze, surka, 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 pokaż co tam masz. A jak wam idzie w ogóle koło losu? Jak wam idzie w ogóle tombola? Piszcie bardzo wszystkich, proszę o to, żebyście pisali, jakie macie nagrody. O, jeszcze kość palca wygrałem, super. No, to by było na tyle. Podsumowanie takie trochę krótkie, ale z kołem losu, więc myślę, że ciekawsze, bo kołem losu miałem też jako osobny filmik, ale usunąłem te wszystkie filmy i wyszło bardzo skromnie. Pozdrawiam serdecznie, DIIM2. Do zobaczenia za tydzień z tombolą.